Zacząłeś pauzę, a zapomniałeś wprowadzić kraj zakończenia? Dzisiaj porozmawiam właśnie o tym. Zainteresowałem? Zapraszam do oglądania. Siema Wam wszystkim, cześć i witajcie. Dzisiaj porozmawiamy, jak już wspomniałem, o wpisach w tachografie, o krajach zakończenia w tachografie oraz ciekawostka o rejonach krajów zakończenia w tachografie. I tutaj pytanie do Was, zagadka. Jaki kraj potrzebuje tego, ażeby wprowadzić w nim również rejon? Napiszcie mi proszę w komentarzu. Pierwsza odpowiedź poprawna, dostaje ode mnie serduszko. Ale wracając do sedna. Najprościej całą sytuację będzie zobrazować na przykładzie. Tak więc wyobraźmy sobie taką sytuację. Przyjeżdżamy na firmę o godzinie przykładowo 13 i chcemy się rozładować. Stajemy na parking, wyłączamy zapłon, tachograf przestawia się z automatu na pauzę. Jedziemy do biura, dowiadujemy się, żeby czekać. Spoko, idziemy do samochodu, gotujemy zupę, kawę, oglądamy film Kempę Truckera na YouTubie. Spędzamy miło czas. Przychodzi godzina 15:45 przykładowo, no dla uproszczenia 16. Przychodzi do nas magazynier i informuje nas, że dzisiaj już załadunku nie będzie, ponieważ wszyscy idą do domu. I powstaje problem, no bo od godziny 13 do godziny 16 już stoimy 3 godziny. Dobrze by było zacząć pauzę. Problem pojawia się jeszcze większy, jeżeli chcielibyśmy na przykład wyrobić się w 13 godzinach, a nie w 15, mimo że staliśmy. Albo, nie daj Bóg, skończyła nam się już praca. I w tym momencie robimy już pauzę, a chcemy robić ją bardzo dobrze, czyli wprowadzić wpis kraju zakończenia. Teraz taka ważna informacja. Każde wprowadzenie w tachografie jest to nasza praca. Znaczy, może nie aż tak bardzo każde, bo są wyjątki, ale upraszczając, kraj zakończenia, kraj rozpoczęcia to również nasza praca. Jeżeli o godzinie 16 wpiszemy kraj zakończenia, Polska, magazyny jakieś tam, a magazynów trzeba wpisywać, ale jeżeli wpiszemy kraj zakończenia, to z automatu w tej minucie mamy pracę. Tachograf nam nie zarejestruje przerwania pauzy, ale podczas kontroli ta pauza przerwana będzie i możemy za to zapłacić mandat. I to spory. Jak to obejść? Jak zrobić tak, żeby wszystko było poprawnie i żeby nie płacić tych kar? Sytuacja jest banalnie prosta. Wystarczy zrobić pauzę, bo możemy odbiór pauzy zaliczyć poniekąd do naszej doby, czyli że zrobić rozpoczęcie, ale jednocześnie też zakończenie na drugi dzień po wykonaniu pauzy. Czyli wstajemy rano i robimy kraj zakończenia od razu, nie czekając, jak niektóre teorie mówią, że trzeba minutę przeczekać. Robimy kraj zakończenia, od razu robimy kraj rozpoczęcia i możemy zacząć naszą pracę, czyli przełączyć na młotki, iść się zapytać, czy nas w końcu załadują, czy jechać już gdzieś tam, powiedzmy, pod tą rampę. Sytuacja banalnie prosta. Tutaj zwracam jednak uwagę na to, że Teoretycznie dobrze by było robić to wszystko w jeden sposób, czyli albo rano, w cudzysłowie mówiąc rano, przed rozpoczęciem naszej pracy robić kraj zakończenia i kraj rozpoczęcia jednocześnie, albo jednak nie zapominać o tym kraju zakończenia i pilnować tego, żeby zrobić wieczorem zakończenie, wieczorem w sensie, że po naszej pracy i rano kraj rozpoczęcia. Przyznam Wam się jednak, że ja sam średnio raz na 2 miesiące zapomnę, zagadam się, bądź po prostu zaczynam pauzę, myśląc, że dalej będę gdzieś tam coś jeszcze wykonywał, a okazuje się, że jednak nie muszę wykonywać żadnej innej pracy, więc chcąc zmaksymalizować swoją wydajność, <laughs> że tak to ładnie nazwę, chciałbym tą pauzę mieć już zaliczoną, to kilka godzin powiedzmy. I sam robię dokładnie w ten sposób, że rano, czyli po pauzie, robię kraj zakończenia, kraj rozpoczęcia oraz rozpoczęcie po prostu i jadę dalej. Sytuacja bardzo prosta, banalna wręcz, ale ważne jest to, ażeby tej pauzy nie przerywać. I o to w tym wszystkim chodzi. Polecam Wam skoczyć na Facebooka, jeżeli ktoś używa, zajrzeć na moją grupę, na naszą grupę właściwie, ponieważ jest tam paru uczestników, którzy naprawdę dobrze doradzają. I jeżeli mam jakieś problemy, śmiało tam piszcie. Powiem Wam uczciwie, że jestem bardzo zdziwiony, ale pozytywnie zaskoczony, ale po prostu jest tam sporo pozytywnych ludzi, którzy wiedzą, co mówią, co piszą i nie ma zbędnego hejtu, więc jeżeli macie jakiś problem, śmiało piszcie, na pewno ktoś pomoże. Ja też raz na jakiś czas zerkam i staram się podpowiedzieć, więc jak najbardziej zapraszam na moje media. Pogadałem sobie troszeczkę dzisiaj do Was, ale mam nadzieję, że trafnie. Dobra, to by było na dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Cześć.